Smartfon to nasza druga dłoń. Trudno wyobrazić sobie codzienność bez telefonu u boku. A czy zależy Ci, aby cyfrowa ręka była bezpieczna? Jedziemy! Ataki na urządzenia mobilne stają się coraz popularniejsze. O ile kiedyś ograniczono się do podsłuchiwania rozmów, tak teraz celem jest cały system operacyjny i wszystko, co w nim się dzieje. Zarówno urządzenia z iOS-em, jak i Androidem padają ofiarami ataków. Często nie z winy producenta, ale błędów użytkownika. Dzisiaj kilka słów o tym, jak zabezpieczyć swoje dane na smartfonie oraz jak zadbać o prywatność. Przede wszystkim włącz funkcję lokalizowania urządzenia w przypadku jego zagubienia. W iOS znajdź mój iPhone, w ramach konta iCloud, w Androidzie znajdź mój telefon działający w Google. Włącz PIN do karty SIM, jednak pamiętaj, aby nie był on tak oczywisty jak na przykład cztery zera. Ustaw kod blokady ekranu oraz skorzystaj z biometrii. Uważaj, aby nie wpisywać kodu, gdy masz kogoś niegodnego zaufania za swoimi plecami. Ustaw powiadomienia w taki sposób, aby nie była widoczna ich treść, gdy ekran jest zablokowany. Chyba nie chcesz, aby ktoś zewnętrzny podejrzał wiadomości od mamy. Jeśli nie musisz, to nie rootuj urządzeń, ani ich nie jailbreakuj. Piękny język polski. Często pod spodem kryje się coś więcej, albo ktoś więcej. Instaluj aplikacje tylko z zaufanych źródeł i staraj się je regularnie aktualizować. Weryfikuj uprawnienia przydzielone aplikacjom, no bo po co jakiejś gierce dostęp do zdjęć? Sprawdzaj, czy twoje urządzenie nie komunikuje się z innymi przez Bluetooth. Regularnie sprawdzaj i instaluj aktualizację systemu operacyjnego na telefonie. Uwierz, że Apple i Google starają się poprawić systemy i łatać ich podatności. Jak działa, to nie ruszaj. Też to kiedyś słyszałeś? Zainstaluj oprogramowanie od renomowanego producenta, które będzie weryfikowało bezpieczeństwo i wiarygodność odwiedzanych przez Ciebie witryn, tak abyś nie padł ofiarą wyłudzenia. Nie uruchamiaj podejrzanych linków, tym bardziej tych przesłanych przez nieznane osoby, na przykład na komunikatorze. Nie instaluj zewnętrznych profili konfiguracyjnych, ponieważ one często niosą ze sobą możliwość nadzoru nad smartfonem przez atakujących.
Wyłącz funkcje, z których na co dzień nie korzystasz, na przykład AirDrop albo N F C. Zwróć uwagę na ustawienia prywatności i przesyłanie danych telemetrycznych. No bo po co ktoś ma wiedzieć więcej niż ty tego chcesz? Dobrą praktyką jest wycofanie zgody na reklamy kierowane. Im mniej wiedzą, tym lepiej śpią. Oni i ty. Staraj się regularnie wykonywać szyfrowane kopie zapasowe. Wybierając komunikator, zwróć uwagę na to, czy oferuje on w pełni szyfrowaną komunikację, tak zwaną end-to-end. Takimi są na przykład Signal i Telegram. Nie podłączaj do urządzenia zewnętrznych akcesoriów nieznanego pochodzenia. Uwierz mi, że takie maluszki mogą Cię podsłuchiwać, pobierać dane albo nawet uszkodzić fizycznie podzespoły. Podobnie jest z przyjmowaniem plików z nieznanych źródeł, na przykład poprzez AirDrop czy Bluetooth. No chyba że ktoś chce Ci wysłać bilet na wakacje, to przyjmij i weź mnie ze sobą. Korzystaj z opcji losowego i prywatnego adresu M A C. To pomoże Ci zachować anonimowość w sieci. Jeśli chcesz zabezpieczyć smartfon dziecka, to wykorzystuj chmurę rodzinną od Apple lub Google Family Link. Pamiętaj, że starsze telefony mogą być bardziej podatne na ataki. A to dlatego, że ich oprogramowanie nie jest już rozwijane. Firmom z pewnością życie ułatwią rozwiązania klasy U I M, ponieważ przyspieszą zarządzanie wieloma urządzeniami mobilnymi oraz wymuszą polityki bezpieczeństwa stosowane na urządzeniu, na przykład kod ekranu. Dodatkową wartością jest możliwość konteneryzacji, czyli podział na strefę prywatną i służbową. Dzięki temu nie mieszasz swoich plików. Podziel się tym poradnikiem dotyczącym zabezpieczania smartfona. Masz jakieś ciekawe pomysły, jak można jeszcze zabezpieczyć swoje urządzenie? Daj znać w komentarzu. Subskrybuj kanał i pamiętaj, nie tylko od noszenia czapki.